Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem w Zarze, a to oznacza jedno, mierzymy. Mierzymy dzisiaj nowości, mimo tego, że jesteśmy w centrum wyprzedaży, to ja udałam się na dział z rzeczami nieprzecenionymi. Nie ma tego wiele, ale wybrałam kilka fajnych elementów. Dla tych, którzy lubią klasykę i neutralne kolory, to będzie na pewno fajny film, także zapraszam. A na sobie mam już pierwszą stylizację i jest bardzo prosta. Jest taka w fajnym, luźnym klimaciku. Ja sobie tutaj tą bluzkę tak troszeczkę pod biustonosz dałam. To jest taki long sleeve, który składa się tak jakby z dwóch warstw. Mamy krótki rękawek i long sleeve właśnie. I tutaj również jest to zakończone właśnie podwójnym szyciem. I to wygląda troszeczkę, jakbyśmy zarzucili koszulkę na koszulkę. I ona jest właśnie taka luźna, fajna. Można sobie to nosić właśnie do jeansów. Natomiast ja tutaj też wybrałam spodnie. Aha, no i ona kosztuje 99 zł. Ja mam tutaj rozmiar M. One wychodzą takie dosyć duże, więc spoko. A jeżeli chodzi o dół, to mam tutaj spodnie. I te spodnie są w wielu wersjach kolorystycznych. One też przechodzą z kolekcji na kolekcję, widziałam. Kosztują 150 zł, ja mam tutaj rozmiar L. I to są spodnie, które są biodrówkami. One dużo lepiej wyglądają, jak są spuszczone właśnie tutaj niżej, dlatego że też długość tutaj nie jest jakaś nie wiadomo jak długa. I one tutaj mają, widzicie, taki... One są tutaj rozpinane na zameczek. Mają też tutaj taki ściągacz, bo wyglądają, jakby tutaj, wiecie, wam wychodziły jakieś spodenki spod spodu. To jest po prostu razem. I ja mam tutaj w kolorze granatowym. One mają tutaj takie fajne zaszewki. Bardzo fajnie to wygląda. Mamy kieszonki. Ja mam 1,72 m. Wszystkie moje wymiary zawsze macie w opisie pod filmem i linki do rzeczy, które mierzę również. No, tak to się prezentuje. Spójrzcie. Wydaje mi się, że te spodnie powinny być delikatnie dłuższe. One są takie dosyć sztywne, nie układają się jakoś rewelacyjnie, ale są ok. No i tak jak mówię, są w kilku wersjach kolorystycznych. Ja Wam się jeszcze tutaj pokażę. Dajcie znać, co myślicie. Widzicie, one mają takie prążki na sobie. Spoko wyglądają właśnie do sportowych butów. Okay. Kolejna propozycja, ale to już tym razem jestem w szpileczkach, bo jeżeli nowa kolekcja, to ja już się rozglądam za rzeczami, które również nadadzą się właśnie na okres taki przedwiosenny, wiosenny. Mam na sobie bardzo fajny zestaw i mam spodnie typu barrel. One są tutaj w rozmiarze 40 i to jest bardzo dobry rozmiar na mnie. One mają bardzo ładny kolor, taki grafitowy, kosztują 2 stówki i bardzo fajną mają długość i ładnie układają się tutaj na nogach, bo nie są za szerokie. Tutaj są fajnie dopasowane, natomiast właśnie w tych nogawkach są tutaj bardziej rozkloszowane, dobrze to wygląda. Fajnie to też będzie wyglądało, jeżeli założymy jeszcze teraz botki, natomiast na górze w dalszym ciągu mam na sobie ten long sleeve, natomiast zarzuciłam kurteczkę. I to jest kurteczka z takiego filcu i ja mam ją w rozmiarze M, ona kosztuje 180 zł. Jest taką, widzicie, szerokim takim motylkiem. Ma tutaj niską linię rękawów, więc tutaj pod spód założymy też również coś, co ma takie, wiecie, grube Mięsiste rękawki i ma tutaj kaptur, więc ja uważam, że to jest bardzo fajna kurtka właśnie na takie już przedwiosenne klimaty i ma fajny tutaj zameczek srebrny. Mamy tutaj ściągacze do kapturka. Bardzo fajna kurtka. Mamy kieszonki, no i tu jest właśnie ten ściągacz. Ona jest taką bombereczką. Tutaj też z tyłu możecie zobaczyć, jak ona wygląda w całości. No wydaje mi się, że właśnie bardzo fajna rzecz, którą już właśnie można myśleć, z którą właśnie można myśleć już o wiosennej garderobie. No i ma bardzo ładny taki czekoladowy kolor. Myślę, że właśnie fajnie komponuje się z takimi grafitowymi spodniami. Na dole mam bordowe buty. Widzicie, te spodnie jeszcze mają tutaj takie kanty. No bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze Wam się tutaj pokażę. Dajcie znać, co myślicie. Mi się bardzo podoba. Ja uważam, że do sportowych butów ta stylizacja też będzie wyglądała bardzo fajnie. Jest klasycznie, elegancko, casualowo. Czego chcieć więcej? Zabrałam do przymierzalni też spódnicę taką satynową. Stwierdziłam, że Wam pokażę właśnie, jak to też połączyć troszeczkę na sportową, ale właśnie z taką spódnicą. Z tym, że mam tu L-kę i wzięłam sobie za duży rozmiar. One wychodzą na dosyć spore. Ja generalnie jestem no teraz L-ką, a tutaj M-ka byłaby spokojnie wystarczająca. I właśnie połączyłam sobie je z moimi New Balance'ami i tak to się prezentuje. Dobra, puszczę tą spódnicę. Właśnie do tego taka kurteczka. Możemy sobie tą bluzkę założyć albo krótszą, albo ją gdzieś sobie tutaj podwinąć, zapiąć. Myślę, że też właśnie bardzo fajne zestawienie, bo można właśnie łączyć takie elementy, które są jednakowe kolorystycznie w różne stylizacje, nie tylko ze szpilkami, ale ze sportowym butem. Jak najbardziej można sobie taką spódnicę połączyć. Biały t-shirt, buciki i pięknie. No, w takiej eleganckiej wersji nie widzę siebie zbyt często, ale bardzo mi się ta wersja podoba. Zabrałam, słuchajcie, buty. Okazuje się, że te buty są na wyprzedaży. To są takie botki krótsze, natomiast nie o nich. Ja uważam, że tutaj właśnie ta spódnica, tylko oczywiście <laughs> rozmiar mniejsza musi być, bardzo fajnie komponuje się z tym płaszczem i z tym golfem. Przepięknie to razem wygląda, elegancko, casualowo, ale też właśnie elegancko. Tutaj mamy taki płaszcz, on kosztuje 300 zł, więc on pewnie nie jest z naturalnego materiału, ale ma przepiękny kolor. Ja mam tutaj rozmiar L, ma tutaj kieszonki, jest dwurzędowy, więc fajnie wziąć sobie go większego. Ja myślę, że M-ka byłaby spoko. Natomiast tutaj w rękawie jest idealne. W momencie, kiedy ja mam pod spodem tutaj właśnie jakiś taki grubszy golf i to jest golf, który ma tutaj mieszankę wełny z poliamidem, kosztuje 200 zł, ja mam tutaj rozmiar M i on nie jest jakiś spektakularnie długi, natomiast wiecie co, on jest taki bardzo mocno mięsisty. To nie jest taki, wiecie, fluffy, tylko to jest właśnie taki bardzo mięsisty golf i bardzo fajnie właśnie wygląda tutaj koło buzi. Jak lubimy mieć coś tutaj jasnego, to koło buzi taki golfik, na to brązowy płaszcz i wydaje mi się, że właśnie bardzo fajnie to razem wygląda. Bardzo fajna stylóweczka, taka bardziej na elegancko. No wydaje mi się, że bardzo ładnie to razem wszystko się prezentuje. No tylko tak jak mówię, ja mam tutaj za duże rozmiary, bo tu powinna mieć M i tu raczej też powinna mieć M, ale tutaj ta góra mi się bardzo podoba, bardzo ładnie to ze sobą wygląda. Dajcie znać, co myślicie. Wiecie co, ja jak już się tak przebieram, to Wam pokażę po prostu, jak wygląda ten właśnie golf bez niczego na sobie. Bardzo fajny, nie ma tutaj bardzo wąskich rękawów, ma fajną długość, ładny taki śmietanowy kolor. I ja sobie go tutaj zostawiłam właśnie z takimi szerokimi czekoladowymi spodniami. Mam tutaj buty do szpica, możecie założyć jakiekolwiek. Ja tutaj nie miałam zbyt dużego wyboru, ale myślę, że tutaj okrągłe czubki mogłyby się sprawdzić troszeczkę lepiej, albo sportowy but, ale też czuby też są ok. No długość jest całkiem, całkiem, dlatego że ja mam tutaj obcas, więc one wychodzą dosyć, dosyć długie. I mają tutaj ładne takie zaszewki, z tym, że ja mam tutaj 40 i one mi tutaj lądują nisko na biodrach. No uważam, że są spodnie, które lepiej leżą, ale nie są najgorsze. I wiecie co? Już wam mówię, ile kosztują. 199 zł. No, tak się prezentują. I no, co myślicie? Całkiem spoko, ale chyba bywają fajniejsze spodnie. Co o tym myślicie? Dajcie znać. No ale jeżeli połączymy sobie właśnie te spodnie tutaj z jakimś takim bardziej sportowym klimatem i sportowym butem, to wydaje mi się, że te spodnie dużo więcej zyskują. Ale ja mam tutaj za duży rozmiar. Ja mam tutaj 40 i żeby one dobrze wyglądały, to ja je muszę bardzo nisko tutaj spuścić, więc tutaj 38, one wychodzą po prostu większe niż nosicie i to nie są spodnie z wysokim stanem, znaczy możecie je mieć wysoko, wtedy ten krok podejdzie wyżej, ale będą też dużo krótsze. A jeżeli jesteście wysokie, no to tutaj trzeba brać pod uwagę, że trzeba je troszeczkę tutaj na biodrach obniżyć, żeby one były właśnie tutaj dobre, ale są tutaj dosyć szerokie na dole i można się w nich troszeczkę popotykać, więc no daję znać, że po prostu trzeba te spodnie przymierzyć. Jak Wam się podobają, to po prostu trzeba wziąć pod uwagę to, że trzeba pomierzyć przynajmniej dwa rozmiary. A jeżeli chodzi o górę, to ja mam tutaj za 150 zł taki sweterek. On wygląda trochę jak bluza. Ma bardzo ładne kolory. Mam tutaj taki szary melanż, brąz i taki kobaltowy. Bardzo fajnie wygląda. Ja myślę, że i blondynki, i brunetki się tutaj w tym odnajdą. Jeszcze Wam się pokażę tutaj z tej perspektywy. No bardzo szerokie te spodnie na dole. Można się potknąć, ale to kto lubi. Zanim jeszcze zmienię tą górę, to zobaczcie, jak też to fajnie wygląda z takimi brązowymi, luźnymi spodniami i takimi butkami. Można sobie tak naprawdę fajnie mieszać te wszystkie swoje rzeczy w garderobie, jeżeli macie to wszystko w podobnej kolorystyce, gamie kolorystycznej, że spójrzcie. Dobra, ale zmieniam górę.
Ale właśnie w takiej stylizacji wyglądają te spodnie dużo lepiej i mam tutaj sweterek, to jest rozmiar M i kosztuje 150 zł. Bardzo ładny, chłodny beż, taki bardziej kolor top, tak zwany, w taki troszeczkę ciemniejszy, bardzo ładny i on jest takiej długości tutaj, natomiast ja sobie go tutaj gdzieś troszeczkę podwijam, dlatego że na dole mam też bardzo fajne spodnie. To są takie lejące, fajne spodnie. One nie są za długie, natomiast fajnie wyglądają do botków, ale też będą fajnie wyglądały do szpilek. One mają taki materiał, spójrzcie. One są w taką jodełeczkę i mają takie przeszycie przez środek. Natomiast co jest w nich fajne, to to, że one mają tutaj gumkę i są ściągane na taki sznureczek, więc można sobie to w pasie fajnie dopasować, dlatego że nogawka jest bardzo szeroka, więc warto sobie wziąć mniejszy rozmiar. Tutaj są normalnie kieszonki, fajnie to wszystko wygląda. A jeżeli chodzi o spodnie, to one chyba kosztują 100, czekajcie, już mówię, 199 zł. I tak jak mówię, mam rozmiar M i one są bardzo wygodne, takie komfortowe. Fajnie, bo one są, widzicie, zwężone tak troszeczkę do dołu, więc to się tutaj bardzo ładnie wszystko układa. Takie spodnie typu peryl, ale nie jeansowe, tylko właśnie materiałowe. Bardzo fajnie to wszystko razem wygląda. Spójrzcie, jakbyśmy do tego zarzucili właśnie też ten płaszcz, byłoby super. Mam sobie tak dobre spodnie, słuchajcie, tak dobre spodnie i pierwsze właśnie o nich. Ja mam tutaj rozmiar L, kosztują 179 zł. To są takie elastyczne spodnie, ale spójrzcie, jakie one mają wysoki stan. Tu są zapinane na zamek, przepięknie tutaj robią talię. Wyglądają genialnie te spodnie. Są dosyć długie, bo ja mam je do szpilek i są mi do ziemi. Tutaj mają takie rozcięcie, wyglądają mega sexy. Mam do tego jeszcze taką fajną koszulę w grochy, zaraz wam pokażę. Ale chciałam właśnie zestawić z takim luźnym sweterkiem i go, wiecie, tak sobie tutaj, o, puścić. Sweterek kosztuje 199 zł, ja mam rozmiar M, więc one są takie bardziej oversize'owe. Bardzo ładnie to razem wygląda. No te spodnie robią super sylwetkę, ale ja właśnie chciałam je przymierzyć z taką fajną koszulę w grochy, bo myślę, że taki bardzo fajny element wyjściowy. Natomiast spójrzcie, co te spodnie robią tutaj nam z nogami i z sylwetką. No ja uważam, że są naprawdę bardzo fajnie zrobione. Przymierzam tę koszulę. Spójrzcie, mam taką w grochy i ona jest w dwóch wersjach kolorystycznych na sklepie. Ja Wam zaraz pokażę, jak to zawiązać, ale to jest właśnie taka fajna bluzka w groszki. Kosztuje 139 zł, ja mam teraz rozmiar M i ma bardzo fajne tutaj rękawki. One są takie przeźroczyste. Tutaj mamy podszewkę i to jest chyba naturalna podszewka. Wydaje mi się, że tutaj mamy wiskozę. I ona jest taka śmietanowa w czarne grochy i ona świetnie wygląda z tymi spodniami, ale ja ją wystylizuję i zaraz Wam pokażę. No zdecydowanie lepiej, prawda? Tutaj można się tą szarfą bawić. Ja sobie ją przewiązałam tutaj z tyłu i przerzuciłam resztę tych szarf tutaj naprzód, żeby one tutaj mi też fajnie zagrały. Ale wiecie co, można sobie to w ogóle przerzucić przez głowę, można się po prostu tym mega pobawić fajnie. I ja uważam, że te spodnie zasługują na to, żeby po prostu pokazać w nich tą swoją talię. I tutaj trzeba po prostu wszystko wsadzić do Do tych spodni. Spójrzcie tam do lusterka, jak tył wygląda. Po prostu ja uważam, że te spodnie wyglądają genialnie i jak chcecie sobie zrobić talię i chcecie sobie zrobić tutaj podkreślenie sylwetki, to ja myślę, że te spodnie są po prostu genialne. Idealne spodnie i uważam, że ta bluzka też jest bardzo, bardzo efektowna. Bardzo ładnie to razem wygląda. Ja bym tu widziała może bardziej czarne buty, może nawet jakieś botki, chociaż nie, bo wtedy by nie było widać tego rozcięcia. Ale uważam, że naprawdę to jest bardzo dobrze zrobione. Także co myślicie? Dajcie znać. Jeszcze Wam się tutaj pokażę z tej perspektywy. No ja uważam, że to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Dla tych, którzy lubią takie skórzane klimaty, to myślę, że to jest bardzo coś fajnego, bo jest to komplet. I bardzo często jak nie umiemy się ubrać, nie wiemy co założyć, to fajnie jest brać komplety, bo wtedy wiemy, że wyglądamy w tym dobrze. I jak widzicie, mam tutaj na sobie taką kurteczkę, do tego są spodnie. I teraz tak, mam wrażenie, że ta kolor troszeczkę się różni, chociaż może to jest tylko moje wrażenie. Nie, chyba jest wszystko ok. I teraz tak, zarówno górę, jak i dół ja mam tutaj w rozmiarze M i zarówno spodnie, jak i góra są ok. Skupmy się na spodniach. Spodnie są delikatnie zwężone do dołu, można to zobaczyć. Tu są szersze w udach, dlatego wydaje mi się, że weszłam w tą M-kę. One się nie rozciągają, natomiast tak, mamy tutaj sznureczek i gumeczkę, gdzie możemy tutaj właśnie sobie wcisnąć brzuszek, związać i dopasować. Długość jest fajna, bo zachodzi nam tutaj na botka, ale one też będą bardzo dobrze wyglądały do szpilek po prostu. Tutaj, jak widzicie, mają takie przeszycie, ale nie jest to jakieś takie bardzo mocno widoczne. Ja dopiero teraz to zauważyłam i nie wygląda to źle. Natomiast jeżeli chodzi o kurtkę, to ta kurtka ma tutaj w talii gumeczkę, więc ona nam tutaj robi talię i w kolejnych sezonach będą bardzo modne właśnie podkreślanie talii. Już nie takie oversize, ale właśnie podkreślanie, więc tutaj mamy właśnie gumeczkę. Wszystko to jest zapinane na zameczek. Tu mamy takie guziczki, tu są takie kieszonki, złote guziczki, złoty zameczek, ale nie jest taki przaśnie złoty, więc jest ok. Mamy tutaj też kołnierzyk, bardzo fajną długość rękawa. Te rękawy też nie są jakieś bardzo mocno opięte. Pod spód, jeżeli założylibyśmy ten na przykład golfik kremowy na chłodniejsze dni, też by to fajnie właśnie wyglądało. Natomiast właśnie tak z czekoladowymi butami, ja myślę, że właśnie ze szpilkami normalnie też będzie to fajnie pasowało. No spójrzcie, mi się podoba. Co myślicie? Uważam, że to bardzo dobrze wygląda. To jest taka głęboka, ciemna czekolada. O, spadł mi sweterek. Czekajcie, trzeba to poprawić. No, co myślicie? Dajcie mi koniecznie znać. Wróciłam jeszcze, słuchajcie, do tych spodni i do tego sweterka, bo zapomniałam, że mam tutaj takie fajne futerko. Słuchajcie, jest boskie to futerko. Ono ma taki troszeczkę bardziej cieplejszy odcień. Właśnie w tym klimacie, no tutaj nawet przekłamuję troszeczkę, ale jest właśnie bliższe temu i ja uważam, że właśnie bardzo fajnie to razem wygląda z tymi spodniami. To futerko jest takie krótsze i ja mam tutaj L-kę i kosztuje 300 zł. Mam pełno metek tutaj, <laughs> słuchajcie. Fajne, bardzo fajny tutaj ma kołnierz. Ono jest tutaj zapinane na to takie, wiecie, Takie haftki? Tak, jedna z Was mi powiedziała, jak to się nazywa. Dziękuję bardzo. Na haftki. Bardzo ładne, bardzo fajne to futerko. Ma tutaj dużo miejsca w rękawie, właśnie bardzo fajnie wygląda w ten sposób. Fajnie. Spójrzcie. Jeszcze z tej perspektywy. No uważam, że naprawdę genialne te rzeczy. Uwierzcie mi, że wszystko, co ja dzisiaj zabrałam tutaj do przymierzalni, jeżeli będziecie ze sobą łączyli, to będą Wam powstawały super stylizacje. Więc jeżeli Wam się spodoba long sleeve i te spodnie, i na przykład to futerko, albo płaszcz, to wszystko, na co się zdecydujecie, będzie do siebie super pasować. Także fajnie. A jeszcze do tych spodni chcę Wam pokazać, jak to będzie fajnie wyglądało z różem. Ja mam tutaj właśnie sweterek 150 zł, rozmiar M. On jest taki większy, można tutaj zarwać S, jeżeli chcecie nosić go tak tutaj troszeczkę wyżej. Ma bardzo fajny rękawek tutaj, widzicie, z obniżoną linią tutaj. Bardzo ładny, ma fajny kołnierzyk, taki bardzo bladziutki baby pink. On będzie też bardzo modny w tym sezonie, także pamiętajcie. I bardzo fajnie wygląda właśnie z brązem. Ładnie się komponuje z brązem, spójrzcie. Dobrze wygląda. Tak dziewczęco, troszkę dodaje takiego luzu do takiego brązu. Mi się bardzo podoba. I ten róż bardzo też fajnie wygląda z bordem. Także jeżeli założylibyśmy tutaj te bordowe szpilki <laughs> czy łęka, też byłoby git. Wróciłam, kochani, jeszcze do tych pierwszych jeansów, tych czarnych, bo uważam, że one będą najfajniej wyglądały właśnie z tym t-shirtem. Ja powiem Wam szczerze, że sama się nad nim zastanawiam, czy sobie go nie zabrać, bo ja uważam, że to jest bardzo fajny element, który można wykorzystać pod sweter i zaraz tak zrobimy, ale też właśnie już na okres taki wiosenno-letni, żeby nosić to po prostu normalnie. I właśnie albo do takich spodni typu barel, albo do takich szerokich spodni. Myślę, że to bardzo fajnie wygląda. Na to można właśnie zarzucić sweterek w chłodniejsze dni, natomiast w lecie tu już nie trzeba nic, bo to jest wszystko razem. Kosztuje 115 zł, jest w trzech wersjach kolorystycznych. Ja mam tutaj rozmiar M. Fajny, przedłużony rękawek, śmietanowy kolor, bardzo fajnie właśnie to wygląda z takimi spodniami. Bardzo sympatycznie. Zakładam sweter, żeby Wam pokazać, o co mi chodzi. No i właśnie tutaj mamy ten sweterek, który wcześniej mierzyłam. Zarzuciłam. On też ma tutaj koronkę i to jest taka sama koronka jak ta, więc to też fajnie tutaj razem wygląda. Ale właśnie w takie chłodniejsze dni można sobie to razem zarzucić. Ja uważam, że to bardzo fajnie razem wygląda. Każdy sweter, który tu dzisiaj mierzyłam, który byśmy tutaj zarzucili, wyglądałby fajnie. Jeżeli zmienilibyśmy buty na sportowe, również byłoby ok. Myślę, że w okresie takim wiosenno-letnim baleriny będą świetnym pomysłem do takiej stylizacji. Natomiast teraz można spokojnie wykorzystać botki, czy nawet jakieś takie cięższe buty. Myślę, że będzie ok. Także dajcie znać, co myślicie. Wróciłam jeszcze do tego long sleeve'a. Widzicie, wszystko ze sobą pasuje, nawet zwykły long sleeve. Gdybyśmy nie mieli tej kurtki na sobie, to też byłoby git, ale ta kurtka jest po prostu piękna. Jak ja ją zobaczyłam, to się zakochałam. Ma przepiękny kolor, to jest skórzana kurtka zamszowa. Kosztuje ponad 700 zł. Ja mam tutaj rozmiar M, ale wygląda genialnie. Ma tutaj ściągacz, srebrne tutaj zamki. Tutaj ma pagony. Można sobie ten rękawek tutaj tak podwinąć. Bardzo ładnie się układa tutaj na tyle. Czekajcie, czy ja mam na pewno rozmiar M? Żeby was nie skłamać. Tak, mam M-kę.
Pięknie wygląda ta kurtka, jest taka sztywna, porządna, tu ma kieszonki, spójrzcie, jaki to jest bardzo ładny kolor. Fajnie się właśnie będzie komponowała właśnie z taką prostą stylizacją, ale też do szerokich spodni będzie fajnie wyglądała. No ja myślę, że jest po prostu genialna ta kurtka. Spójrzcie, przepięknie wygląda. Zakochałam się w tej kurtce. Skórzana, ponad 7 stówek, emeczka. Przepiękna. I w tej pięknej kurtce będę się z Wami żegnać. Kończę ten film, mierzymy. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górze. Koniecznie podbijcie ten film i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominął Was żaden kolejny film z serii Mierzymy. I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!